Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna propozycja zestawu komputerowego, tym razem w kwocie 3600 zł, dokładnie 3614,51 groszy. Uprzedzając komentarze, dlaczego nie robię zestawów opartych o Ryzena, to już odpowiadam. Jadą do mnie na testy dwie sztuki, 1400 i 1600. Po ich testach zdecyduję, czy będę robił właśnie zestawy oparte o te procesory. I od razu podkreślę jeszcze jedną rzecz, że jest to propozycja, nie jest to wyrocznia, także miejcie to również na uwadze. Omówimy sobie teraz pokrótce podzespoły. Zaczniemy jak zwykle od płyty głównej. MSI B250M Bazooka, płyta w standardzie MicroATX. Z ciekawszych rzeczy wyjście USB 3.0 na przedni panel obudowy. Gdyby ktoś takiego wyjścia nie posiadał i wybrał inną obudowę, powiedzmy, czy też miał już obudowę u siebie w domu, to mamy również możliwość podłączenia USB 2.0, wzmacniany slot PCI Express, również slot na dysk M2 i 6 portów SATA. Co do wyjść na tyle, to mamy 2 razy USB 2.0, 3 razy USB 3.1 i również USB typu C. Wyjścia wideo, gdyby ktoś ich potrzebował, prosta dźwiękówka, jak również stare wyjścia na myszkę i na klawiaturę. Procesor i5 7500, taktowanie 3,4 GHz, 4 rdzenie, 4 wątki. Poradzi sobie spokojnie on w każdej grze. Jest to wersja box, czyli mamy dołączone chłodzenie w komplecie i mamy 3-letnią gwarancję. Pamięci 8 GB w dwóch kościach po 4, taktowanie 2400, ponieważ ta płyta i ten procesor takie szybkości natywnie wspierają. Są to GoodRam Play, opóźnienia CL15. Dalej, dysk na system. Oczywiście nie jest to konieczność, ale uważam, że jest to moim zdaniem niezbędne w nowych komputerach, zwłaszcza powyżej 3000 zł, także ADATA SU800 128 GB wystarczy Wam na system, wystarczy Wam spokojnie na podstawowe programy. Wprawdzie mam tutaj kości TLC, ale również kierowałem się budżetem, także nie wybrałem innego dysku, powiedzmy z kośćmi MLC. Dalej, dysk na dane Toshiba P300 1 TB. Gdyby ktoś potrzebował oczywiście większej pojemności, to jak najbardziej można sobie większą pojemność domówić. Karta graficzna Gainward, jest to GTX 1060, 6 GB pamięci. Wprawdzie najprostszy model tej karty, można powiedzieć. Także dwuwentylatorowe chłodzenie. Karta nie powinna być zbyt głośna, bo nie grzeje się ona zbyt mocno. Spokojnie poradzi sobie w każdej grze w rozdzielczości Full HD na ustawieniach ultra czy też bardzo wysokich, w zależności od gry. Nie wszędzie oczywiście będziemy mogli włączyć wygładzanie, natomiast karta w tej cenie moim zdaniem jest całkiem spoko. Rzecz jasna, gdyby ktoś chciał, można wymienić sobie ją na powiedzmy Radeona RX 580. Dalej zasilacz Supremo L2, certyfikat Gold, czyli sprawność około 92%, moc 550 W, spokojnie Wam wystarczy ta moc do tego komputera bez najmniejszego problemu. Kable nie są wprawdzie tutaj modularne, nie są one również płaskie, ale też kierowałem się jak gdyby ceną, także można dopłacić do modelu powiedzmy z modularnym i płaskim okablowaniem, gdyby ktoś sobie życzył. I ostatni element, obudowa Gladius M35. Rzecz jasna można wybrać tańszą skrzynkę, powiedzmy Regnum RG2 czy też RG2W.
i zaoszczędzić około 50 zł. Natomiast moim zdaniem w zestawie za 3,5 tysiąca ta skrzynka jak najbardziej ma uzasadnienie. Dwukomorowa konstrukcja, łatwo poukładać, pochować kable, dedykowane miejsce na dyski SSD, łatwy dostęp do filtrów, na górze mamy siateczkowy na magnes, mamy również dwa niezależne regulatory obrotów. Na przodzie musimy zdjąć cały panel, żeby filtr wyczyścić, natomiast nie jest to jakoś bardzo uciążliwe, nie mamy żadnych kabli do przedniego panelu podpiętych. Także skrzynka moim zdaniem w tej cenie to jest jeden z najlepszych wyborów, ale jak mówię, można wybrać sobie powiedzmy jakąś tańszą. Rzecz jasna, możemy wybrać tańszą płytę główną, możemy również na tym trochę zaoszczędzić, nie musimy brać dysku SSD, gdyby ktoś nie potrzebował, aczkolwiek mówię, przyjemność pracy, że tak powiem, na dysku SSD, jeżeli chodzi o system, o programy podstawowe, które używacie na co dzień, jest naprawdę nieporównywalna z dyskiem talerzowym HDD. Także na zestawie można spokojnie uciąć jeszcze tutaj powiedzmy jakieś 150-200 zł, w zależności od tego, jakie podzespoły wybierzecie, gdyby ta kwota była dla Was za duża. Przypominam o promocji w sklepie morele.net dla moich widzów. Jeżeli kupicie komputer za minimum 1500 zł i użyjecie odpowiednich kodów, cały opis promocji w opisie tego filmiku, to macie darmową wysyłkę i również do wyboru albo pendrive'a za symboliczną złotówkę lub też składanie komputera za symboliczną złotówkę. Natomiast pamiętajcie, żeby te rzeczy dodać do koszyka, bo inaczej ta promocja nie zadziała. Zresztą cały opis, jak mówię, jest w opisie tego filmiku, tej promocji, także zerknijcie sobie. Zapraszam Was jeszcze na stronkę g2a.com, gdzie z kodem, który zobaczcie teraz na ekranie, macie 3% cashbacku. Gdyby ktoś był zainteresowany, to jak najbardziej zapraszam. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.